Dzień dobry! W tym odcinku zajmiemy się pielęgnacją roślin domowych, które zamawialiśmy przez internet, czyli roślinami, które musiały przebyć jakąś drogę, dłuższą lub krótszą, zanim trafiły do nas do mieszkania. Pod lupę weźmiemy sadzonki cięte do własnego ukorzeniania, rośliny, które były uprawiane w podłożu produkcyjnym, szkółkarskim albo w takim dostosowanym już do dalszej uprawy oraz roślinami, które miały zabezpieczone korzenie za pomocą spagnum lub innego materiału. Jak dbać o takie rośliny, jak je dostosować do warunków, jakie mamy w mieszkaniu. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny. Miłego oglądania. Temat tego filmu wybraliście na moim Instagramie, ale propozycje, które się pojawiły, będą publikowane, nagrywane, ale w odpowiedniej kolejności. No i muszę wspomnieć na początku również o tym, że ciężko jest mi się ostatnio wysłowić, bo kończę kilka projektów, które są na etapie takim techniczno-konstrukcyjnym, więc mój umysł jest nastawiony właśnie do takiej pracy i ciężko mi się wysłowić i zlepić zdania, ale mam nadzieję, że to, co mam do przekazania, uda mi się przekazać w odpowiedni sposób. Ostatnio skończyłam jeden większy projekt, więc postanowiłam się nagrodzić i zamówić kilka roślin. No trzeba czasem się fajnie potraktować, co prawda będę musiała uskutecznić 1000 potraw z ziemniaka, no ale... A i przy okazji ziemniaka to w najbliższych dniach, w środę albo w piątek będzie opublikowany film, jak uprawiać ziemniaki w donicach albo w workach. Więc może Cię to zainteresuje. Zamówiłam ostatnio kilka roślin, które akurat idealnie wpasowały się w ten temat, bo przyjechała do mnie sadzonka do samodzielnego ukorzeniania. Rośliny z korzeniami w takim podłożu produkcyjnym, ale to już był przerabiany wielokrotnie ten temat, ale to powtórzę, oraz roślina, która miała zabezpieczone korzenie w spagnum, czyli w mchu torfowcu, i roślina jechała do mnie ponad tydzień i trochę ucierpiała i widzę, że już się coś z nią dzieje, więc <laughs> będą przygody, będą przejścia. Oprócz roślin to też ostatnio przyszalałam i kupiłam kilka takich ciekawostek i je pokażę pod koniec filmu i nieco więcej opowiem. W ostatnim odcinku vlogowym, czyli o roślinnych aktualizacjach, roślinny tour, pokazywałam Wam nową sadzonkę filodendrona i ją zamawiałam właśnie do samodzielnego ukorzeniania i przyjechała w bardzo ciekawy sposób zabezpieczona. I to chcę pokazać, bo mnie to zaciekawiło. Bardzo sprytne. To jest styropian. Postaram się tym nie ruszać, żeby nie trzeszczeć, bo wiem, że nie każdy lubi ten dźwięk. 10-centymetrowy styropian i w nim wycięty kształt liścia. Tutaj jest nawet taki kształt wycięty, żeby można było sadzonkę łatwo wyciągnąć. I to było winięte streczem. Roślina jechała do mnie 3 dni z Gdańska. Były przymrozki w nocy i no nie zmarzła, żyje. To, co zrobiłam po odpakowaniu sadzonki, to oczywiście dokładne oględziny i przy okazji oględzin to nagrywałam, żeby mieć ewentualnie materiał, jak gdyby coś złego się działo, żebym mogła wysłać do sprzedawcy, ale wszystko było ok. Sprawdziłam, czy nie ma szkodnika, czy liść jest cały. No i oczywiście oględziny węzła, jak to wygląda. To, że jest tutaj czarne, to nie znaczy, że gnije. Jest to w fantastyczny sposób zabezpieczone węglem aktywnym, posmarowane dwa cięcia.
Jest niewielki korzeń, który powoli, bardzo powoli rośnie. I to, co zrobiłam, nie zwlekałam, od razu wstawiłam roślinę do wody z czajnika po gotowaniu. Innej nie miałam i wodę wymieniłam po kilku godzinach. I w kolejnych 3 dniach wodę wymieniałam 2 razy dziennie. Po tych 3 dniach sadzonkę wstawiłam do słoika z monsterą, bo ona już zaczęła wytwarzać korzenie. Jest taka teoria, że gdy ukorzeniamy kilka roślin w jednym naczyniu i pojawiły się korzenie, to te korzenie dostarczają do wody hormonów, które pobudzają pozostałe sadzonki do wytwarzania korzeni. No ale póki co nic tutaj za wiele się nie dzieje, więc na razie obserwuję, staram się wodę wymieniać codziennie i czekam. Stoi w widnym miejscu o rozproszonym świetle, też nie na bezpośrednim słońcu, żeby liść mi się nie przypalił. W sumie teraz jeszcze tak dużo słońca nie ma. I czekam. Wymieniam wodę, żeby nic mi nie gniło i też obserwuję, czy infekcja się nie wdaje, ale jest wszystko ok. Nic z rośliną się nie dzieje. Czyli sadzonki, które dostajemy do ukorzeniania, od razu wstawiamy do wody. Żeby zapobiec gniciu, to tym tematem zajmiemy się następnym razem, ale wstawiamy do czystej wody i czekamy. Jeszcze tylko kilka słów na temat tej sadzonki. Jest to filodendron, który nie traci wariegacji, czy nie pójdzie w rewers, cały czas będzie wytwarzał mniej lub bardziej wybarwione liście. I ten filodendron jest uważany za takiego łatwiejszego w uprawie, mało wymagający, nie wymaga zbyt wysokiej wilgotności powietrza i rośnie dosyć szybko. Korzenia to tak za szybko nie puszcza, ale czekam. Rośliny, które zamawialiśmy w doniczkach z podłożem produkcyjnym, szkółkarskim. Jest kilka szkół, kilka różnych podejść do tematu, czy od razu roślinę przesadzać, czy ją pozostawić. Ja wychodzę z takiego założenia i z moich obserwacji zauważyłam, że rośliny, z którymi coś się dzieje, widzimy, że są plamy na liściach, jest szkodnik, widać, że podstawa pędów gnije, nie wyglądają rośliny za zdrowo, to rośliny wtedy przesadzam, po prostu skontroluję to, co się dzieje w systemie korzeniowym i zaczynam działać. Jeżeli z rośliną nic się nie dzieje, wygląda na zdrową, tylko są jakieś niewielkie uszkodzenia mechaniczne, bo jak zamawiamy rośliny przez internet, przyjeżdżają do nas zapakowane w pudełku, są przestawiane z miejsca na miejsce, to jest bardzo duże ryzyko, że roślina zostanie nawet w niewielki sposób uszkodzona, więc musimy się z tym liczyć. To jest naturalne, normalne, że roślina może być delikatnie uszkodzona, naderwany liść, ułamany pęd, ale no nic z tym nie zrobimy. Takie uroki zamawiania roślin przez internet. Ta strelicja jest ze mną od września i jej nie przesadzałam. Dalej rośnie w podłożu szkółkarskim, produkcyjnym i niedługo się zabiorę za przesadzanie i nagram na ten temat film, tak jak obiecywałam. Jeżeli widzę, że z rośliną nic się nie dzieje, to ją pozostawiam, niech się klimatyzuje, przyzwyczaja do nowego miejsca.
I dopiero po jakimś czasie, jak przychodzi pora na przesadzanie, jeżeli nie wyrastają korzenie przez dziurki od odpływu, to czekam na ten moment, kiedy rośliny można przesadzić, czyli te kupowane jesienią, zimą, dopiero przesadzam wiosną. I jeżeli kupuję w ciągu lata, w połowie roku, w połowie sezonu, to wtedy robię kontrolę po tych 2 tygodniach, czyli przyzwyczajania rośliny do warunków, jakie mamy w mieszkaniu i tych 2 tygodni, kiedy rośliny obserwujemy, czy nie ma chorób grzybowych, czy nie ma szkodnika. I dopiero po tym czasie delikatnie roślinę przesadzam, znaczy robię to w taki sposób, jak należy, w zależności jaka to jest roślina, ale jeżeli nie ma potrzeby, nic z rośliną się nie dzieje, to wstrzymuję się z przesadzaniem, nie stresuję jej dodatkowo. Ja wychodzę z takiego założenia. Wiem, że sporo osób od razu przesadza, od razu kontroluje stan systemu korzeniowego, ale ja czekam na moment, kiedy rośliny można przesadzać. No i teraz temat nieco trudniejszy, czyli rośliny, które już mają korzenie wytworzone, sadzonki z korzeniami i korzenie bez podłoża, tylko zawinięte na przykład w papier, w spagnum, czyli w mech torfowiec lub zawinięte w jakiś worek foliowy. Jak taką sadzonkę potraktować, co z nią zrobić, żeby się przyjęła w naszych warunkach mieszkaniowych. Udało mi się kupić roślinę, która chodziła za mną od dłuższego czasu i znalazłam w jednym sklepie zagranicznym. Bałam się, że wysprzeda się i znowu będę musiała czekać bardzo, bardzo długo, zanim znowu się pojawi na rynku, więc zaryzykowałam, pogoda nie była sprzyjająca, ale wiedziałam, w jaką pogodę zamawiam i kupiłam. Zliczyłam się z tym, że coś z rośliną może się stać w trakcie przesyłki. Szła do mnie ponad tydzień. I tak jednak w duchu liczyłam, że będzie trochę lepiej zabezpieczona, ale dała radę. Teraz przeżywa stres i była zapakowana w taki sposób. Niestety podgrzewacz pewnie przestał grzać po 48 godzinach czy po 24 godzinach. Nie pamiętam, jak one długo działają, ale niezbyt długo. Gdy otworzyłam paczkę, była zimna, a roślina w kiepskim stanie, klapnięta. Jej korzenie były owinięte w spagnum, w mchu. Po oczyszczeniu korzeni sadzonka oczywiście wylądowała w słoiku z wodą, żeby się napiła, bo po tylu dniach podróży w samym mchu była odwodniona, mocno odwodniona, tak jak to było widać na filmie, który nagrywałam. I roślina dopiero po 2 dniach odzyskała turgor, to znaczy napiła się na tyle dużo wody, że jej liście nieco się podniosły. Ale jak roślinę wyciągnęłam z opakowania, z pudełka, to to, co mnie zaniepokoiło, to przycięte liście oraz zapach, czyli pachniało mi to olejkiem nim, olejkiem z miodli indyjskiej, czyli coś musiało się z rośliną dziać, że był stosowany olejek. Teraz już nie czuć tak. To jest taki specyficzny, mocny zapach. Nie pachnie to zbyt przyjemnie, nie wiem, z czym to porównać, do czego to porównać. Do pasztetu? Nie wiem, taki ma bardzo specyficzny zapach. I raz, że tu końcówki ucięte, zapach olejku z miodli, to troszeczkę roślina przymarzła w trakcie transportu. Tutaj te Liście w drodze końcówki przymarzły, tu i tu, bo to są dwie sadzonki takie oddzielne. I zauważyłam, oczywiście sadzonkę doglądam kilka razy dziennie, że korzenie gniją. Będzie tutaj trzeba usunąć kilka korzonków, ale też zaczęła wytwarzać nowe korzenie. Może mi się uda tak pokazać? Widać, no widać, widać. Puszcza korzenie. Wstawiłam ją do worka foliowego, żeby wilgotność powietrza wokół liści była większa. Teraz cały czas trzymam ją w worku, ale obecnie jest uchylony. W pierwszych dniach, chyba 5 czy 6, worek był cały czas zwinięty i otwierałam go tak kilka razy dziennie, bo też rośliny kontrolowałam, a obecnie jest uchylony, ale i tak worek zapewnia tutaj większą wilgotność wokół liści i to, że uchylam worek, to zaczynam wyrównywać wilgotność w worku, a wilgotnością, która jest w mieszkaniu, roślinę powoli dostosowuję do wilgotności powietrza w mieszkaniu. Jeszcze kilka dni ją potrzymam w takim worku uchylonym. Poczekam tutaj na to, co się będzie działo na końcach liści i dopiero wtedy, jak tutaj coś się rozwinie, zobaczymy, w jakiej to będzie kondycji, to wyciągnę ją poza worek. Poza tym, że tutaj się coś dzieje, to chcę ją mieć odizolowaną od pozostałych roślin, żeby, no, trzymam ją w worku, żeby nic się nie roznosiło. Jeszcze oprysków nie robiłam, nie wiem kiedy, ale na pewno będę musiała tutaj zastosować na tę roślinę, bo oprócz tego, że tutaj coś na liściach się działo, dalej obserwuję. Trochę zmian się pojawia, robię zdjęcia i sobie porównamy za jakiś czas, ale tutaj na liściu, gdzie to jest? Gdzieś tu jest, pojawiła się plamka. O, więcej! Dwie. Tu się plamka pojawiła i takie dwie. O nie, tu widzę pod światło jeszcze jedna. Jutro będzie słońce, mam nadzieję, to w świetle słonecznym obejrzę to przez lupę. Obejrzę, co tu się dzieje. Niestety trochę korzenie ucierpiały, więc dobra, to na spokojnie usunę. Dzisiaj to zrobię od razu z marszu. Usunę wszystkie gnijące korzenie, to nawet widać, jak się przyjrzymy, o, niektóre korzonki, końcówki są czarne, więc to jest do usunięcia, ale tu ładnie się rozwija, puszcza korzenie włośnikowe, takie drobne, to taki meszek. Nie u wszystkich roślin, nie wszystkie korzenie tak są zakończone, ale większość, że taki jest meszek przy korzonkach, przy tych najdrobniejszych, to są takie włośniki, dzięki którym rośliny pobierają składniki odżywcze. Nic tu złego się nie dzieje, widać, że to jest jasne, białe, zdrowe, rośnie, ale to, co jest ciemne, wycinam. To, że tutaj korzonek jest ciemniejszy, to on jest taki półzdrewniały, to jest naturalny kolor, ale tu widzimy, o, końcówka tego korzonka jest ciemna, więc oprócz tego, że będę wymieniała, oczyszczę i będę wymieniała wodę, nic więcej nie robię. Gdyby coś tutaj, jakaś infekcja się wdała, no to wiecie, co zrobię, bo już nieraz na ten temat opowiadałam. Ta sadzonka myślę, że ok, szybko da radę się tutaj zregenerować, ale druga Jak druga wygląda? Nie, też idzie. Ta sadzonka za wielu korzeni nie ma, ale zaczyna puszczać malutkie, więc coś z niej będzie, mam nadzieję. Ale za chwilę wraca do wora po oczyszczeniu korzeni. Jeżeli masz jakąś małą szklarenkę czy gablotę szklaną, żeby wstawić taką roślinę po podróży, to jej tylko pomoże. Lepiej ich nie zraszać, bo tak jak widzimy w tym przypadku są zmiany na liściach, więc nie chcę, żeby to się rozprzestrzeniło po roślinie. No niestety worek też sprzyja rozwojowi różnych chorób, bo jest większa wilgotność, ale na tym etapie nic więcej nie zrobimy. Lepiej trzymać w worku, w gablocie, w zamknięciu, gdzie jest ogólnie większa wilgotność, niż roślinę zraszać. Na tym etapie nic więcej nie zrobimy. Musimy po prostu uzbroić się w cierpliwość, żeby roślina się zregenerowała, zaczęła wytwarzać nowe liście, zaczęła puszczać nowe pędy, no i przede wszystkim korzenie, no bo zdrowotność systemu korzeniowego jest najważniejsza. Jak korzeń jest zdrowy, to już nawet jak jest liść poszarpany, mocno zniszczony, to roślina za chwilę puści nowy liść. I właśnie, bo bym zapomniała, jeżeli liść jest mocno skatowany po podróży, to czy go wycinać? Jeżeli jest taki pożółknięty w 50%, to on już nic roślinie nie pomaga. Warto go wyciąć, roślina wtedy jest odciążona i ma siłę na to, żeby wytworzyć nowy liść, ale jeżeli jest zielony, poszarpany, uszkodzony mechanicznie, to lepiej go pozostawić, no bo liść jest tym panelem słonecznym, który roślinę zasila, mimo tego, że jest zniszczony. Jeżeli jest lekko pożółknięty, to lepiej go jeszcze pozostawić, aż pożółknie bardziej, dopiero wtedy go wyciąć. Niestety takie uroki zamawiania roślin przez internet. Miejmy świadomość tego, że sprzedawca stara się zapakować rośliny najlepiej, jak tylko potrafi, bo jemu zależy na tym, żeby roślina dotarła do Ciebie cała i zdrowa, ale nie ma na to wpływu, w jakim stanie przyjedzie. Czy gdzieś czasem paczka nie utknie gdzieś w przechowalni, jak pudełka, przesyłki traktują kurierzy. Wiele rzeczy po drodze może się wydarzyć od momentu, kiedy roślina zostanie wypuszczona ze sklepu. I to, co my możemy zrobić, to uzbroić się w cierpliwość i rośliny doglądać i reagować w odpowiedni sposób. W kolejnym odcinku zajmiemy się zabezpieczaniem sadzonek ciętych, takich do ukorzeniania, żeby nie wdały się choroby grzybowe czy bakteryjne. To będzie ciekawy temat. I jak wspominałam, pokazywałam, ostatnio kupiłam taki dzbanuszek miedziany, a to nie tylko to, pokażę co jeszcze. Drewniane talerzyki do kolekcji, do powieszenia tutaj na ścianie i też się podpytywaliście, w jaki sposób je powiesiłam. One mają specjalne zawieszki już przygotowane. Ten talerz nie ma jak go powiesić, ale chyba przykleję klejem na gorąco, zrobię pętelkę z druciku. To jest leciutkie, drewniane i ten też ma taką pętelkę.
I trochę osłonek. A to wszystko kupiłam po to, bo w najbliższych dniach, o nie, śnieg pada, w majówkę ma przyjechać mój kumpel ze studiów i będziemy robili sesję fotograficzną z wykorzystaniem roślin. Wzięłam taką osłonkę, taką i takie dwie podwieszane i to kolorystycznie będzie nam pasowało do założenia, które obraliśmy, co ma się pojawić na zdjęciach, w jakim klimacie ma to być. No to mi się bardzo podoba. Trochę wgnieciona, ale urok staroci. Rozładował mi się mikrofon, więc niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo, niech Ci się zieleni. Dobrej pogody, dobrych nastrojów. Pozdrawiam, wracam do roboty.